Taki komentarz niekonieczny. Bo tak sobie, wiecie, przez przypadek trafiłem na pewną wypowiedź jednego osła, posła, przepraszam. Freudowska pomyłka. Nie wolno mówić to, co się myśli. Rozumiecie? Ja zaraz tą wypowiedź zaprezentuję. Posła oczywiście, posła, posła. No ale może zaczniemy od czego innego. Od tego, że w narracji tej zlewaczałej było coś w tym stylu, że patrzcie, jesteśmy nowocześni, jesteśmy mądrzy, a patrzcie ci z Konfederacji, szczególnie z tej korony polskiej, jakie to szury, oni nie wierzą nauce. Jeżeli ich, tu, tu zacytuję takiego jednego głąba, jeżeli ich wpuścimy do Sejmu, to wiecie, jaki tam będzie cyrk? Jak tych Pokemonów z Konfederacji się wpuści do Sejmu. A co my mamy teraz? A sobie obejrzyjcie.
To jest powaga Sejmu. No, oczywiście jakaś akcja tańcowania dyskoteki w Sejmie, no bo do tego Sejm służy. Powaga Wysokiej Izby tego wymaga, żeby wstążkami kręcić dupami. I na zasadzie takiej, że, bo ja nie wiedziałem, o co chodzi, że ta akcja, że tylko tak oznacza zgodę. I temu biją jakieś brawo, jak jacyś naprawdę chyba prawiczki pięćdziesięcioletnie, trzydziesto, czterdziesto, pięćdziesięcio, dwudziestoletnie, które nigdy nie były z kobietą. No bo wiecie, człowiek ma swoje lata i, i no każdy z was zapewne, czy każda z was z drugiej strony. No jeżeli dochodzi w pewnym momencie do czegoś, to nie ma, jest jakaś chemia, jakaś sytuacja, jakieś, nazwijmy to, porozumienie, gdzie już nie ma słów. A tutaj tylko tak oznacza zgodę. Pod tym hasłem było to tańcowanie. Tylko tak oznacza zgodę. Więc niejakie zbliżenie z kobietą, czy ze strony kobiety z mężczyzną wymaga negocjacji, wymaga formalizmu. Coś, co właśnie jest czysto, nazwijmy to, instynktowne, biologiczne, niekiedy sytuacyjne. Ja już nie będę odnosił się do tej ustawy, którą oni, te bękarty cywilizacyjne, starają się wprowadzić, czyli odwrócenie zasad naszej cywilizacji, że trzeba udowodnić swoją niewinność, co jest zaprzeczeniem w ogóle fundamentu, na którym stoimy. I do czemu ta szuria antycywilizacyjna bije brawo? Ja już nie będę się do tego odnosił. Nie będę, nie chce mi się. W każdym razie wam powiem, że ja miałem takie skojarzenie z tym wszystkim, że to jest czas demoniczny.
A dlaczego? Bo mi ta cała sytuacja skojarzyła się z historią yy, oczywiście rabiniacką, czy rabiniczną, o, w ten sposób. Chyba bardziej, łatwiej się, lepiej odmienić. Yy, historię Lilith, gdzie tam w jednej księdze rabinicznej, yy, patrzcie, odnoszę się do korzennych, to muszę być zapewne antysemitą, bo nie wolno. Lilith jest przedstawiona jako taka, która na zasadzie miała być żoną Adama i się właśnie sprzeciwiała, tam ze skargą u Boga była, jak to Adam, on mnie dosiada, on tu nade mną dominuje w seksie, ja się na to nie zgadzam. Dlaczego on jest nade mną? I na zasadzie takiej, że została wygnana z raju, bo zaburzyła porządek. I jaki był efekt owego współżycia, nazwijmy to demonicznego, tego, że zrodziła ileś tam demonów. Dodatkowo Lilith jest przedstawiana jako morderczyni dzieci. Więc zobaczcie, jaką mamy fajną analogię, że te same środowiska, podobnie jak Lilith w pismach rabinicznych, mają ansę do seksu jako takiego i na zasadzie uważają, że pozycja kobiety w seksie to je upokarza. Z drugiej strony, tak jak Lilith, uważają, że mordowanie dzieci jest czymś cool. No mamy opcję czysto demoniczną. To znaczy, takie jest moje oczywiście skojarzenie. No i no, no, powiem szczerze, no ja się na to patrzę i mówię, no zrobili i cyrk, dyskotekę w Sejmie, zaraz zaczną, nie wiem, robić ustawy te spierdolone Pokemony, to na zasadzie głosowanie to będzie pokaż dupę. Kto pokaże dupę, jest za. Ja się wcale nie zdziwię. Albo kto, nie wiem, założy, umaluje się w jakiś tam określony sposób, to popiera da, da, daną ustawę. Zero powagi, to jest kompromitacja tego Sejmu. No bo to niech, niech im będzie, że jakieś aktywistki przed Sejmem mogą sobie tańcować. Nawet te poślice, czy jak to jest genderystycznie, posłanice.
czy huk wie jak, mogą tam wyjść i sobie tańcować, ale właśnie jest pewna różnica, gdzie? Że mamy jednak budynek państwowy, budynek, który reprezentuje powagę państwa. No ale wiemy, że to państwo nie jest poważne. I to jest najgorsze w tym wszystkim, że sami reprezentanci w nim zasiadający tą powagę podważają i uważają tą powagę za coś opresyjnego, bo państwo powinno zostać zniszczone. I do tego prowadzą te rządy tej, jak oni to mówią, uśmiechniętej koalicji zdebilałych Pokemonów, bo inaczej ich nazwać nie można. No i teraz taki drugi fragment, to już można powiedzieć kontynuacja historii takiego jednego posła. Powstrzymuję się przed freudowskimi skojarzeniami, który to Lee wykazał się niesamowitą wiedzą. No ja nie wiem, co czują jego wyborcy, bo na miejscu wyborców to ja bym się zapadł pod ziemię. Bo on, powiem tak, poseł w gruncie rzeczy nie kompromituje siebie, tylko kompromituje tych, którzy go wybrali. Bo wybrać można Kononowicza. I Kononowicz jest jaki jest. No, jaki koń jest, każdy widzi w ten sposób. Tylko no, ludzie, którzy go wybierają, to oni siebie kompromitują swoim wyborem, a mówi nam się o powadze demokracji, znaczeniu demokracji. Dla, dlatego mówię, powtarzam, biomasa musi wyginąć, chwała Szwabowi i Harariemu. No to sobie obejrzyjmy kolejny fragmencik.
To jest taka celowana praca domowa.
Sprawdzę, czy pan poseł pracę domową odrobił, bo, bo niedawno podczas jednej z rozmów pewnie pan poseł to pamięta, nie potrafił pan wskazać, kto władzę wykonawczą w Polsce sprawuje.
Ojej.
Domyślam się, że tę pracę domową pan poseł odrobił i zajrzał do Konstytucji Rzeczypospolitej.
Tak.
Czyli kto sprawuje tę władzę wykonawczą, panie pośle?
No oczywiście, że prezydent i Sejm.
Panie pośle, no litości Boże.
<laughs> No i widzi pan.
Naprawdę raz pan na tym wpadł i nawet nie dowiedział się pan, kto sprawuje władzę wykonawczą?
No jak najbardziej, panie redaktorze, jak najbardziej tak.
No to kto w końcu?
Prezydent i Sejm i Senat.
Prezydent i? Nie, panie pośle, pan nie ma władzy wykonawczej. Naprawdę.
Jezus, ustawodawczą. O nie, to tutaj wpadłem, to tutaj wpadłem.
Brawo. No potężnie, panie pośle. No druga wpadka na tym samym.
O, i będzie już, już będzie śmiech.
No litości.
No, przepraszam bardzo.
Czyli kto w takim razie ma tę władzę wykonawczą?
Ojejku, panie pośle, dramat, no naprawdę.
A!
Ale no jak, jak można? Pan naprawdę nie zajrzał po tym, jak, jak pół Twittera się z pana śmiało, że pan nie wie, kto sprawuje władzę wykonawczą i pan nie zajrzał do konstytucji?
Nie, zajrzałem, zajrzałem i byłem nawet gotów. No i, się, i znowu się będzie śmiało. Znowu się będzie śmiało pół. Znaczy, tak.
Teraz to już cały, panie pośle, bo to naprawdę nagana jakaś się należy i jedynka. Rząd, panie pośle, rząd.
Ojej. Rząd, rząd.
Rząd, rząd, <laughs> rząd jest od władzy wykonawczej, pan ustawodawcza, kontrolna wobec rządu.
Oczywiście, prezydent i rząd. Tak, tak.
Panie pośle, no to nie spodziewałem się. Myślałem, że tak sobie zapytam i...
Ja też się nie spodziewałem, ja też się nie spodziewałem. No...
Nie no, ale to, to nie jakiś naprawdę szczególny test przygotowałem dla pana posła, tylko akurat ostatnio to się już wydarzyło, więc pomyślałem, że pewnie pan zajrzał i, i już wie, no ale niestety.
Tak. Straszne. To znaczy ja, ja, ja serdecznie, serdecznie przepraszam za to, bo e, nie wiem, wstyd.
Panie pośle, to polecam... Wstyd, panie pośle,
Jest, jest mi, teraz jest mi naprawdę serdecznie wstyd, bo, bo, bo to, że prezydent taki, że pomyliłem rząd z Sejmem i Senatem, e, to, to, jest, to jest wstyd, za co serdecznie przepraszam. I, i e, jedyne, co mogę powiedzieć, możemy się...
że konstytucję pan poseł przeczyta na następny raz.
A, to, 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 to swoją drogą, ale że, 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 że będę prosił o, o jakiś drugi jeszcze termin.
To zapytam tak, o władzę wykonawczą następnym razem.
Widzimy drugi raz. I takie, nie będę się wyrażał z ostrożności procesowej, bo dzisiaj powiedzenie prawdy może być objęte sankcjami. Kolejny raz. To już nie jest pierwszy raz. Po prostu on nawet nie wie, w czym uczestniczy. On nawet nie ma zielonego pojęcia, co on ma robić. Przepraszam, w każdej pracy, a sej bycie posłem, żeby się nie pomylić, wymaga kompetencji i w zjebanej firmie, nie wiem, jakimś magazynie, żeby jeździć na wózku widłowym, trzeba mieć prawo jazdy, uprawnienia, żeby obsługiwać. Nawet wiecie, co się zdziwiłem, piłę motorową. Trzeba mieć na to taką, wiecie, ręczną do cięcia drewna. Trzeba mieć szkolenie i papier. Na wszelkie pierdoły trzeba mieć uprawnienia, mieć jakąś wiedzę, znać zasady użytkowania, znać yy, pewne, nazwijmy to, wartości techniczne, by jakąś pracę wykonywać, być w tym kompetentnym. No jedyną funkcją, jak widać, która nie wymaga żadnych kompetencji, jest bycie posłem.
I tutaj wiecie, powiem wam jedną rzecz, że to popiera ta szuria zdebilała i dają go jako przykład mądrego. I kiedyś widziałem taki film takiego jednego pajaca, który, bo jakiś tam, nie wiem o co chodziło dokładnie, jakiś tam poseł chyba PiSu tam zaczął coś po niemiecku mówić, żeby udowodnić, że zna niemiecki. I właśnie to coś, co występowało w tym filmie, się kompromitując, w odpowiedzi na ten film nagrało jakiś tam filmik na TikToku czy czymś tam, gdzie to Lee powiedziało w każdym języku kilka słów. Wiecie, tak to ja też mogę w każdym języku kilka słów powiedzieć. Się, kurde, nauczyć i tutaj mieć kartkę, nawet nie będziecie wiedzieć, że czytam. Jaki ja mądry, ja pamiętam. No wiecie, znajomość języków jest narzędziem bardzo przydatnym, bardzo pożądanym, ale jest li tylko narzędziem do komunikacji, do zdobywania wiedzy. Ale jeżeli ktoś reprezentuje sobą to, co reprezentuje, to znajomość języków jest tylko narzędziem kompromitacji i jest wstydem. Bo jakby zrobić konferencję prasową i przyszłoby z tych krajów, gdzie on zna języki, bo wiecie, by przyszli dziennikarze z owych krajów, bo akredytowani w Polsce, bo by, o, on zna język jakiś tam fiński, jakiś tam język francuski, no to ja pójdę na konferencję, zadam mu pytanie. I by przyszło takich dziesięciu, dwudziestu reporterów na zasadzie przekonanych o tym, że polski poseł im udzieli odpowiedzi w ich języku, co będzie można jako tą, ja nie wiem jak się nazywają takie krótkie wstawki, te kilkunastosekundowe w wiadomościach i tak dalej, że będzie można to zaprezentować dla ich widowni. I zadadzą mu pytanie, kto rządzi w Polsce? I on w dziesięciu językach się skompromituje. No i mamy takie szury i takich Pokemonów. Więc czy to jest ich wina? Nie, to nawet nie jest ich wina. To jest wina, bo mówię, no Bycie głąbem jest tylko byciem głąbem, a winę ponoszą ci, którzy ich wybrali. Tak naprawdę. No i cóż, wynika z tego, że biomasa no wybiera do Sejmu, do władz ludzi, którzy są na jej poziomie. Bo może, wiecie, na zasadzie takiej, że jest łatwość porozumienia biomasy ze swoim przedstawicielem. Może to i dobre. Może i ku temu trzeba zmierzać. A wiadomo, że te Pokemony, ta szuria ideologiczna, wiedząc o tym, że są debilami, bo to im się udowadnia po prostu na wizji, oni są z tego dumni zresztą, no wprowadzają ten nowy program edukacyjny, który ma jeszcze bardziej ogłupić nowe pokolenie, by oni się przy już totalnych debilach czuli mądrzejsi. Ale jak my na tym wyjdziemy? To dalej bijcie brawo, wierzcie w tolerancję i dobro i że bycie debilem jest czymś zaszczytnym i czymś, co daje prawo decydowania o waszym losie. Nie w sensie rządzenia, tylko w sensie kreowania i głosowania nad ustawami, które to sprawiają, potem są przez rząd realizowane w praktyce. No naprawdę, cyrk to za mało powiedziane, aż żal na to patrzeć. I zaiste ci ludzie, którzy wybrali tą całą pokemońską szurię, nie wiem, jak się z tym czują. Zapewne czują się z siebie dumni, bo to tak jak z bakteriami. Bakteria się powiela. Tak samo tępaki dążą do powielenia siebie w skali masowej. Bo tak to jest, że jeżeli mamy ideologię elitaryzmu, czyli ideologię tego, żeby dążyć do wyższego poziomu jakiejś kultury czy wiedzy, to w tym momencie patrzymy się na rzeczy inaczej, ale to wiąże się też z pogardą, czy można powiedzieć z brakiem, bardziej brakiem szacunku dla ludzi, którzy no, nie mają żadnych aspiracji, szmulów, jakich kiedyś nazywali, czy koguciarzy. A dziś przecież wszyscy ludzie, to cała ideologia mówi, wymagają szacunku, poważania. I to tworzy ideologię egalitaryzmu, że wszyscy mają być tak samo zdebilali. A grzechem w tym świecie i zbrodnią będzie myślenie logiczne, będzie rozumowanie, samodzielne myślenie, odwaga, by to wyrazić, bo to wszystko są tak naprawdę, no, cała ideologia egalitaryzmu właśnie opiera się na tchórzostwie, na tym jesteśmy tacy sami, jesteśmy tłumem. W odróżnieniu od elitaryzmu, który mówi, jestem jednostką, wyrastam ponad tłum. Nie wiem, tak na to patrzę. I może się mylę, może to jest dobre. Może tak jak w tym ekranizacji filmowej Harrisona Bergerona, tego krótkiego, nawet nie opowiadania, tylko takiej krótkiej rozprawki chyba. Nie, nie rozprawki, to się nie noweli, jaka to jest forma. Kurta Vonneguta, Harrison Bergeron, że dopiero bycie na jednym poziomie uczyni nas szczęśliwymi, bo nie będzie lepszych, gorszych, bo nie będzie rywalizacji, bo nie będzie stresu, będzie tylko głupota jako wartość nadrzędna. Cześć wszystkim.